To jest kwadrans na angielski, lekcja 349.
Ten odcinek zawdzięczamy patronom i patronkom.
To już czwarta i ostatnia część naszej serii o randkowaniu.
Dzisiaj dowiesz się, jak zakończyć randkę w elegancki sposób, niezależnie od tego, czy planujesz kolejne spotkanie, czy grzecznie odmawiasz.
A na koniec posłuchasz finału historii Liama i Chloe.
Czy coś jeszcze z tego będzie?
Stay with us and let's find out together.
No ciekawe.
Finał historii. O, chyba wszyscy się domyślamy, jak to się skończy. Ale wiecie,
Może być jakiś plot twist.
moja głowa czasem potrafi wymyślić plot twist. <laughs> Okej, ale zanim tam dotrzemy, jak zakończyć randkę? No bo byliśmy na tej randce, zrobiliśmy sobie small talk, byliśmy aktywnymi słuchaczami, rozwijaliśmy tematy, zapłaciliśmy albo nie.
Czasami za bardzo.
No i sobie wychodzimy z takiej randki. I teraz często pojawiają się takie pytania, wiecie, czy mogę cię odprowadzić?
Mhm.
Po angielsku zróbmy to tak. Can I walk you?
Can I walk you?
Tak, czyli czy mogę z tobą iść spacerem?
Tak jak z psem.
<laughs> Jak z psem.
Przepraszam.
Czy mogę cię odprowadzić? Jeżeli chcemy odprowadzić kogoś do domu, to powiemy: Can I walk you home?
Can I walk you home?
Ale jeśli ktoś przyjechał autem, no to odprowadźmy do auta. Can I walk you to your car?
Can I walk you to your car?
Excellent. Natomiast jeżeli nasza randka nie jest zmotoryzowana, to możemy komuś zaproponować podwózkę.
Tak.
Can I drive you home?
Can I drive you home?
No bo wtedy my jesteśmy ten driver, także we drive the car. Możemy też po prostu zapytać, bo wiecie, to może być zbyt natarczywe.
Aha, tak, no.
Do auta wsiąść z kimś, kogo ledwo co znamy.
Lepiej uważać.
Więc może taksówka, Uber, Lyft czy czymkolwiek podróżujecie, będzie lepszy. Więc zapytajmy, do you need a ride?
Do you need a ride?
Tak, czy potrzebujesz podwózki? I wtedy my się oferujemy jako kierowca, ale też łatwo można wtedy odpowiedzieć, prawda, że I'll take a taxi, thanks. I wtedy mamy jeszcze alternatywną wersję, możecie powiedzieć: hej, to poczekajmy razem na twój transport.
Mhm.
Na tatę. <laughs> Jak jesteście w młodszych rocznikach.
Dokładnie.
Let's wait together until your ride arrives.
Let's wait together until your ride arrives.
Let's wait together. Ok. No i końcóweczka, mówimy zawsze sobie: hej, jedź bezpiecznie do domu, prawda? Daj znać, jak dojedziesz.
O, to jest to. Daj znać, jak dojedziesz.
Często robimy te teksty. Wracaj bezpiecznie. Get home safe.
Get home safe.
A daj znać, to możemy nawet zaoferować, prawda? I'll text you when I get home.
I'll text you when I get home.
Zwrócę od razu uwagę, że tutaj po when nie będzie will. Na przykład when I get, gdy dotrę. Tam będzie działało podobnie jak z if, że po nich nie będziemy wstawiać will, chociaż się dotyczy przyszłości.
Okay.
Czyli I'll text you, albo po prostu text me. Tak, text me when you get home. Napisz do mnie. No i co? Wypada zaproponować kolejne spotkanie, jeśli pierwsze było udane. Powiedzmy, I'd love to see you again.
I'd love to see you again.
Tak, I would love to see you again.
I'd love to see you again.
Great. Czyli bardzo chciałbym się z tobą ponownie zobaczyć. Albo w ten sposób, we should do this again soon.
We should do this again soon. Ale czasami to może być, wiesz, kurtuazyjne.
Może być, tak. Zadzwonię do ciebie, I'll text you, I'll call you, prawda? Taka pusta obietnica. No zdarza się, też można tak zrobić, oczywiście. Jesteście panami swojego życia i paniami. Wybierajcie, co wam wygodne. Okej. To teraz jak przyjąć taką propozycję? Możemy oczywiście powiedzieć z przyjemnością, czyli coś typu I'd love that.
I'd love that.
Znowu mamy to would, prawda? I'd love that.
I'd love that.
Albo coś takiego. That sounds great. Let's plan something soon.
That sounds great. Let's plan something soon.
A brzmi świetnie. Zaplanujmy coś wkrótce. Tutaj podkreślamy tą pilność, prawda? Soon. Aha. No i jestem zdecydowanie na tak. I'm definitely up for that.
I'm definitely up for that.
Takie fajne, młodzieżowe to be up for something, czyli na coś się pisać. Tak? I'm up for that. Ok. Natomiast, jeżeli chcecie tak neutralnie odpowiedzieć, czyli jeszcze mieć troszkę czasu, żeby się zastanowić na to drugie spotkanie, to spróbujcie takich opcji. I had a nice time, but I'd like to take things slow.
I had a nice time, but I'd like to take things slow.
Pięknie. Czyli take things slow, tak nie chciałbym zwolnić tempo, tak? Nie spieszmy się.
Nie spieszmy się, to jest to.
Mamy czas. I'd like to take things slow. Tak, chciałbym powolutku podjąć decyzję, czy chciałabym. Albo I think about it and let you know.
I'll think about it. I'll think about it and let you know.
No, dam ci znać, tak? I will let you know. Zastanowię się i dam ci znać.
Trochę neutralne, ale jednak mówisz <laughs> hold your horses.
No brak entuzjazmu w tym wszystkim, to prawda. That's true, that's true. Yeah, let's take it slow. Okay. Możemy też tak zrobić. Let's keep in touch and see how things go.
Let's keep in touch and see how things go.
To jest chyba takie dobre, neutralne. Właśnie pozostajmy w kontakcie i zobaczmy, jak się wszystko potoczy.
Tak.
Czyli tam jeszcze sobie przez wiadomości poznajmy się troszkę lepiej, tak? Let's see how things go. Zobaczmy, jak to się potoczy.
Teraz w tej części poznajmy sobie frazy na odrzucenie uprzejme, takiej, że propozycji kolejnego spotkania, kolejnej randki. Zdanko. I think we should leave it here, but I wish you all the best.
I think we should leave it here, but I wish you all the best.
Czyli myślę, że na tym powinniśmy zakończyć. We should leave it here. Ale wszystkiego najlepszego. Tak? I wish you all the best.
No.
Powodzenia na dalszej drodze zawodowej. Albo w ten sposób. I had a good time, but I don't think this is going to work out.
I had a good time, but I don't think this is going to work out.
Ekstra. No i tu mamy fajnie właśnie ten work out. This is not going to work out. Czyli no to nie ma przyszłości, nie ułoży się, tak, to nie wypali, tak?
Nic z tego nie będzie.
Świetnie się bawiłem, czy dobrze się bawiłem, ale nie sądzę, żeby to miało przyszłość. I don't think it's going to work out. Mam jeszcze kilka propozycji. I think you're great, but I'm not looking for anything serious right now.
I think you are great, but I'm not looking for anything serious right now.
Zawsze świetny powód. I'm not looking for anything serious, czyli nie szukam teraz niczego poważnego. Tak, nie chcę się tutaj ustatkować, ani nic. Ja chcę tylko fun.
Okej.
It's a great reason.
Co tam jeszcze przygotowałeś?
Och, mam kilka. Chciałem zadbać o wszystkich słuchaczy i ich powody.
Dobrze mieć taki wachlarz odpowiedzi.
Czyli mieliśmy tam workout, tak, I think we should leave it here. <laughs> To są takie ładne. I'm not looking for anything serious. Albo tak. I appreciate the evening, but I think we're looking for different things.
I appreciate the evening, but I think we are looking for different things.
Czyli tutaj macie przeciwieństwo, tak? Bo może wasz partner, partnerka szuka czegoś for fun, a wy something serious, stable. We're looking for different things.
Rozmijamy się.
Szuka, tak, mamy inne priorytety w życiu. No. It is what it is. But it was nice, ale miło się było spotkać.
Zawsze jest ten taki pogłaskanie. <laughs>
A czy pamiętasz, czym był match przy randkowaniu?
Dopasowanie?
Dokładnie tak. I możecie powiedzieć, I don't think we're a match.
I don't think we are a match.
Nie sądzę, żebyśmy do siebie pasowali po poznaniu się lepszym. I największy cios, I think we should be friends. Albo I think we should just be friends.
I think we should just be friends. No nie, to jest ten friend zone.
Friend zone, tak. Ale powinniśmy zostać tylko przyjaciółmi. That's it. I tutaj nawet możecie na początek, żeby to złagodzić, powiedzieć I'm flattered.
To jest najgorsza odpowiedź.
I'm flattered.
Czyli schlebia mi to, tak? Jest mi bardzo miło, schlebia mi to. I'm flattered, but I think we should just be friends.
I co później powiesz, nie? Po czymś takim.
No właśnie, też przygotowałem kilka fraz. Możemy powiedzieć: I understand, no hard feelings.
I understand, no hard feelings.
No hard feelings, czyli bez urazy, tak? Bez trudnych uczuć, no hard feelings, czyli nie żywię urazy, it's okay. Albo coś takiego jak I respect your decision.
I respect your decision.
No bo co można powiedzieć, prawda? Szanuję twoją decyzję. Lub it was nice getting to know you.
It was nice getting to know you.
Czyli z klasą, z szykiem mówimy, no miło było cię poznać, tyle ile miałem okazję.
That's true.
That's all we got. Alright. To wysłuchajmy teraz ostatniej części dialogu z randki Liama i Chloe.
Pytanie pozostaje tylko jedno. Czy umówią się na drugą randkę? Czy może nic z tego nie będzie i będą musieli mijać się niezręcznie na siłowni?
Let's find out. Well, that was nice. I had a good time.
Yeah, thanks for picking the place. The coffee was great.
Oh, glad to hear it. Hey, can I walk you home?
Oh, I drove.
Oh, I can walk you to your car if you'd like.
Sure.
So, I'd love to do this again. Maybe a movie night? There's a rom-com in theaters that...
Liam, I really appreciate tonight, but I don't think this is going to work out.
Yeah, I kind of sensed that.
You are a great guy, really. I just don't think we are looking for the same things.
Sure. Hey, no hard feelings. I get it. I get it.
I'm really glad we met though, and I wish you the best.
Same here.
Take care, Liam.
Yeah, you too.
That was awkward.
That was awkward. Więc, czy będzie druga randka?
Nope.
Nope. Not a chance.
Ale plusy są takie, że się skończyło po pierwszej. W sensie nie ciągnęliśmy tego na siłę.
O, proszę, tak. Tak. I bez ghostingu, prawda? Tak otwarcie porozmawiali jak dorośli.
That's true. Każdy wie, na czym stoi.
No właśnie, no właśnie.
I trzymamy kciuki za Liama, żeby żona wróciła do niego.
Albo lepiej nie.
I żeby nigdy nie zapominał portfela.
Też na pewno miała swoje powody.
That's true.
To już wszystko na dziś.
Mamy nadzieję, że teraz wiesz, jak zakończyć randkę w dobrym stylu, niezależnie od tego, jak poszła.
Zachęcamy prześledzić dialogi Liama i Chloe jeszcze raz.
A patroni mają dostęp do jego pełnego zapisu na naszej stronie z notatkami, czyli kwadransnaangielski.pl/349.
Jeśli podoba Ci się nasza praca, dołącz do grona patronów i pomóż nam tworzyć więcej takich materiałów.
Link znajdziesz w opisie odcinka.
A tymczasem udanych randek i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Bye!
Bye!